Ogólnie to siema.
Wspomnę, żeby mnie nie było widać.
Dzisiaj sobie zjadam obiad trochę.
O, nie widać mnie.
Sorry, że tak dawno trochę nie nagrywałam i sorry za dźwięki w tle.
Tak.
Więc teraz już to działamy. Oczywiście zachęcam do subskrybowania, kurde, nie umiem tego wymówić, subscribe'u, powiem tak bardziej.
Dawaj.
I zaczynamy. Pierwszą rzeczą, jak wyglądam. Mam brązowe włosy, zielone oczy.
No ja mogę pokazać jakieś pisle. Pisle idiotko.
No i ogólnie twarz jak twarz, no co mogę wam powiedzieć.
Dobra, oglądajcie ten film.
Ogólnie też bym chciała chociaż dobić na tym kanale 10 subskrypcji, albo nawet i 5, mi to wszystko jedno, ale bym chciała, żeby nie tylko moje bliskie osoby mnie subskrybowały, ale też i takie, co ich nie znam.
Ja jestem w piżamie. No, znaczy co?
Możecie mi też zadawać pytanka, jeśli chodzi, mogę odpowiedzieć w jakimś innym filmie, bo na przykład marzyłam po prostu, no wiecie, sprawy.
Sexy. Utknęłam miejsca sobie. Ale przypomniał mi się mój flow, który mi wykonał.
<laughs> I ogólnie, tak. Też wam opowiem, o czym bym marzyła. Marzyłabym o tym, żeby pod tym filmem było przynajmniej 5 lajków albo nawet i 10, jak dacie oczywiście radę.
Ej, a
I wyślijcie ten film do innych znajomych, może ich to zainteresuje i będą chcieli mnie oglądać. Powiem tyle, że kiedyś miałam okropne filmy, bo byłam młodsza i trochę od tamtego czasu się zmieniło. Więc proszę mnie nie hejtować, jeśli chodzi o to, bo kiedyś byłam po prostu mniejsza i jeszcze nie umiałam wtedy pisać. Było kilka lat temu, więc proszę mnie nie hejtować. Ogólnie teraz dobrze, że mam lepszy właśnie mikrofon. Nie mam mikrofonu, ale chyba teraz jakoś lepiej jest, nie wiem. Więc tak, też opowiem wam trochę właśnie o mnie.
Idą. Idą.
Moją pasją jest granie w Roblox, dokładnie w Dandy's World.
Strzelaj, strzelaj, strzelaj.
Przepraszam za dźwięki. W Dandy's World i właśnie...
Nie wiem, kimś albo na
I też lubię całkiem grać właśnie w jakieś obby albo jakieś inne rzeczy.
No.
Ale najbardziej właśnie w Dandy's World.
Ratunkowa? Nie widziałam.
Jeśli ktoś by ze mną chciał, jakby chciał ze mną zagrać, to mój nick się nazywa I P Z Z Z podłoga bułka przez L, a nie Ł.
No. Serio?
Ja mam takie coś popsute w Robloxie, że nie mogę pisać O, E, Ł i tak dalej.
O, nie zgadły. No.
No, ci, bo jakoś wtedy mi się usuwa cały tekst.
Ty gruby kobiety i widziałeś to, no sam jesteś gruby.
Nie wiem dlaczego. No i
Mamy 33 kilo!
też wam chcę coś powiedzieć, jeśli chodzi o...
Bo ty więcej tego jakieś tydzień.
No, ogólnie o mnie właśnie. Ciągle sorry, że powtarzam to samo, ale no, ciągle nie umiem się wysłowić, no.
Chodzę na SKS-y, chodzę na WF.
Przepraszam za te dźwięki, przepraszam. Jeśli byście chcieli jakieś Q&A, to proszę pisać w komentarzach. Ja chętnie zobaczę właśnie wasze komentarze,
Nie, bez kitu, nie pytamy.
bo bardzo zawsze marzyłam być taką mini influencerką, coś w tym stylu. Ale nigdy mi to nie wychodziło. Zawsze było po pierwsze mało wyświetleń, nikt nawet nic nie napisał, nie dał lajka, nic po prostu. Nie oczekuję od was, że dostanę, nie wiem, milion wyświetleń, okej. Nie chodzi mi o to, ale chociaż jednak po 10, że chociaż było chociaż tych łapek w górę i wiem, jeśli bym wiedziała, <clears throat> że nie nagrałam dla siebie.
Dla mnie najbardziej.
I też możecie mnie teraz hejtować bardzo.
Nie, dobra, może to nie jest raz.
Bardzo lubię, w sumie nie powiem jeszcze tego, bo nie jestem na to gotowa. Właśnie boję się hejtu też z tej strony. Dużo osób hejtuje tylko dlatego, żeby dla śmiechu właśnie też. Czy kiedyś się zmagałam z hejtem? Tak, jestem na TikToku i zmagam się z hejtem. W niektórych filmach, na przykład jak źle coś napisałam, to od razu był hejt, bo wtedy kiedyś byłam młodsza na TikToku i w ogóle. Po prostu, no, nie fajnie ludzie piszą, naprawdę.
Moja mama.
Nie fajnie. Naprawdę. Proszę, można na przykład poprawić osobę.
Zabusia Oliwia.
Na przykład jak ktoś napisał rzecz przez samą rzecz, znaczy rzecz, tak, rzecz, no tak, rzecz z kropką, to można poprawić, po prostu powiedzieć, ej, to jest źle, zamiast
Zabusia Oliwia. Nie wiem, zapraszam tutaj babcię.
Dziewczyny, słuchajcie, poradzicie sobie?
tak,
No, wyżej.
ogólnie, no, więc zawsze nie zwracajcie ludzi na właśnie, wiecie, nie zwracajcie ludzi, nie zwracajcie na ludzi uwagi.
Zamknij drzwi.
Dobra, ja też włączam kamerkę. Jak wszyscy to ja też.
I się nigdy nie przejmujcie hejtem. Ja już ogólnie kończę.
Dobra, ja moje.
Dziękuję za oglądanie i do następnego odcinka. Pa!
O tak. <laughs>